E, witam. E, tak. To jest Microsoft Flight właśnie. Tak wygląda na początku. Oczywiście e, ja już sobie muzykę w ustawieniach wyłączyłem. E, gierka wygląda na początku bardzo przyjemnie. E, tutaj jest rejestracja Windows Live. Ja na razie nie robiłem, bo nie wygląda, żeby to było potrzebne. Bo tutaj piszę kup Hawaje, a jak się weźmie, wejdzie w grę, to na Hawajach sobie na razie gram. E, przewodnik już przeszedłem. O, pierwsze co? Muzyczka bardzo przyjemna jest, jak się puści. Gra sobie taka fajna muzyczeczka. Dźwięk fajnie. Bardzo, bardzo lipny dźwięk, jak normalnie w Game Boyu. Dźwięk, dźwięk, dźwięk regulacji odgłosów jest jak w Game Boyu. Ale fajnie zrobili, że jak się reguluje dźwięki na przykład czegoś, to jest właśnie dźwięk tego. To już taki bajer Microsoftu zrobili. Na przykład jak właśnie reguluje dźwięki mówienia, no to mówi.
Welcome to Microsoft Flight. Welcome to Microsoft Flight.
Ja sobie mniej więcej głośność ustawiłem tak jak w czołgach. Na trzydzieści procent ogólną i mniej więcej podobnie tutaj reszta. I tak, ustawienia sterowania. Tutaj jeszcze nie ogarnąłem wszystkiego. Wiem tylko, że S to jest wolniej latać, W szybciej latać. Jakieś tam różne takie F na przykład zwolnienie albo otwarcie, otwarcie, zamknięcie paliwa, jakieś tam takie głupoty. E, padem latam, ale jest bardzo miernie skonfigurowany pad. E, na przykład ja sobie na padzie też e, dodam przyciski szybszego latania, wolniejszego latania, ale to na razie jeszcze tego nie konfigurowałem. A zresztą mm, mogę sobie to teraz skonfigurować. No, zrobię sobie dodawanie gazu na ósemce.
E, o, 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 przepraszam. To jest odejmowanie gazu, czyli e, a dodawanie gazu na ósemce właśnie. Pomyliłem się. I tak będzie mi się łatwiej latało teraz. E, dobrze, a zaakceptujemy, ale właśnie te ustawienia są bardzo mierne. E, jedyna zaleta jest, że ustawienia są bezpośrednio e, w grze i wszystko jest bezpośrednio w grze. Ustawienia Microsoft Flight Simulator dziesięć były e, tak jakby w Windowsie i dopiero gra była w grze. Ale ustawienia są bardzo mierne, bo nawet nie da się ustawić czułości pada. Nie da się nic ustawić prawie, że jedynie co takie kurcze proste rzeczy. No dobrze, i jak się da play, to chyba wejdzie na mój profil, tak? Na początku oczywiście jak się daje play, to jest tutorial. No ja już tutorial sobie przeszedłem. Były pierwsze dwie misje, latanie, jakieś tam, lądowanie, a później startowanie i lądowanie na wodzie. No. E, tutaj jeszcze Hawaje, na Hawajach sobie nie grałem nawet. Ale widać jest tutorial dwa, lądowanie. Pewnie jak przejdę tutorial i będzie kurczę już misja, no to pewnie wyjdzie kurczę, że kupowanie gry, nie? Ale na razie, no ja sobie przeszedłem, widać Wedding Party. Eee, no i zobaczmy, jak gra wygląda. Ja tutaj zastopuję na chwilę. No, już się załadowało.
In this short lesson, we'll go over the basics of landing a light aircraft. You want to fly this mission a few times. It takes practice to make a perfect approach and landing. We're flying the Icon A five just south of Kona International. The runway here is huge, so it's hard to miss. It's actually built over a lava field. Okay, there are three keys to landing an airplane. Speed, speed, and you guessed it, speed. My instructor always told me, you've got to slow down to go down.
No.
You have the airplane. Go ahead and pull the throttle back to forty-five percent, or about thirty-eight hundred R P M.
No właśnie trzydzieści pięć to jest trzydzieści pięć, tak? A czemu mi nie zwalnia?
Here, I'll set the throttle for you.
Nie, ustawiłem na padzie przecież.
Good. Let's lower the landing gear now as well.
Nie wiem, ustawiłem na padzie, ale coś...
You see how the nose drops? Lift the nose up just enough for a shallow descent, and we'll start slowing down.
Let me show you something. I'll handle the throttle for this part of the lesson. I guess I'll lower the landing gear. You just concentrate on flying the airplane. Since speed is the key to a good landing, pay close attention to our airspeed. We want to descend toward the runway at about fifty-five knots in this aircraft.
pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, tak?
So rather than using the throttle to adjust our speed, raise the nose to slow down or lower the nose to speed up. It might sound strange, but it'll really help you nail the landing. Go ahead and try it. We're a little fast, so raise the nose to slow down. Good job, we're right on speed. Okay, now that we're at fifty-five knots, make slight adjustments to maintain this airspeed. Okay, good job so far. You have control of the throttle again.
Mam wylądować...
Now's a good time to trim.
Fuh.
This will relieve the pressure you've got on the elevator controls. You should be able to fly final approach hands off.
Strasznie jest babka rozgadana, kurczę. I zauważyłem...
You see the lights on the left side of the runway? Be gentle on the controls. The smoother you fly, the better. Those are called the PAPI lights. They let you know if you're on the glide slope to the runway. All red lights mean you're too low, and all white lights mean you're too high. If you see two white and two red, you're right on the glide slope. Not all airports have these lights, however. Some airports use a very similar system called the V A S I. Right now it shows four white lights, so we're high on the approach. To adjust how high or low we are, use the throttle. Since we're a little high, go ahead and pull the power back a bit. We're looking for two white and two red lights. Now that we're over the runway, pull the power back to idle. And hold the nose up so the aircraft just settles onto the runway. Well, it'll take a little practice to make a good landing. Now gently brake until we've slowed down to about ten knots.
Strasznie rozgadana jest ta gra. Na dziesiątce Microsoft Flight nie gadali tak dużo.
Okay, try it again. Practice makes perfect.
Jeszcze raz mam spróbować, tak? No, przeszedłem misję, osiemset expa dostałem. Coś tutaj nie zrobiłem. Aha, nie z-, nie zrobiłem miękkiego lądowania. Za, za twardo wylądowałem. E, no dobra, ale ja nie będę tutaj... E, zaakceptuję.
I może ja sobie już nie będę kręcił drugiej misji, bo to chciałem tylko powiedzieć, za, za dużo gadania jest po prostu. Strasznie dużo gada babka. E, w tutorialu inny, inny głos kobiety. E, tutaj w misjach już jest inny głos kobiety. E, ciekawe, czy w innych misjach będzie może głos faceta albo innej kobiety, nie wiadomo. E, to jest bardzo przyjemnie zrobione, tylko strasznie są rozgadani bardziej niż w tamtej wersji. I nawet nie dają mi dojść do słowa, no i tak, e, dlatego ja tutaj nie będę grał na razie. E, pokazówka była taka marna na razie, bo jecha-, leciałem, leciałem prosto właściwie. Fajniej się leci akurat e, na przykładzie pierwszego tutoriala, tego całkiem początkowego, bo się do baloników lata. E, no i ogólnie fajnie gierka zrobiona tutaj. Ciekawe, czy escape'em wyjdę do głównego menu? Tak. Ale mogłem też kliknąć sobie tutaj myszką. No. Jak na razie nie widzę potrzeby rejestracji. Ja sobie będę grał i dam znać, czy rejestracja jest konieczna. Na razie początek jest, jak widać, całkowicie darmowy. Tylko ściąganie takie. Nie no, jak ma się szybki internet, to się szybko pobierze to. Półtora giga, no, wymagane jest. Instaluje się gierka bez żadnego pytania o ikonki na pulpicie, ani ikonki szybkiego, no to jest, no, ikonka szybkiego wczytywania na, na Windowsie na dole. Jedynie co pyta no, o lokalizację gry, no to ja sobie zainstalowałem na dysku D, bo nie będę instalował na dysku flashowym, bo bez przesady głupi nie jestem, bo już nie mam tyle miejsca. Jedynie czołgi mogłem zaszaleć. No i no teraz jak kręcę filmik, to muszę stopować Microsoft Flight. Zresztą, e, co zauważyłem, dokładnie tak samo jak tamta gra, to ta gra też się długo wczytuje na początku. Nawet wydaje mi się w tej chwili dłużej niż czołgi, bo czołgi e, kiedyś się długo ładowały, teraz szybciej. Tak dla porównania. No i tyle.
I postaram się spać dalej, bo dwudziesta pierwsza. Poszedłem spać, dwudziesta trzecia trzydzieści jest i się obudziłem. Jednak na spontana właśnie nakręciłem teraz. No. Wykonwertuje się to rano, rano, rano puszczę na YouTube.